Sie, sie, siema, R C świry.
Mały test prędkości sobie przeprowadzimy.
A czego będzie dotyczył ten test prędkości? Moi drodzy, pewnego pojazdu, którego test chciałem zrobić już od bardzo dawna. I to jest pojazd, który jeździ na zawodach, a konkretnie rzecz dotyczy Bagusów dwa W D <laughs> jeżdżących na zawodach, jeżdżących w klasie trzynaście i pół stock, czyli jeżdżącej w tej klasie wolniejszej, tak, gdzie wszyscy jeżdżą na tym samym regulatorze i na tym samym silniku. Zawsze mnie ciekawiło, jaka jest mniej więcej, posłuchajcie, mniej więcej prędkość maksymalna takiego modelu. Oczywiście przy zadanych jakichś warunkach, no bo prędkość może się różnić w zależności od tego, jaką damy nawet baterię, jakie przełożenie, jakie koła. Powiedzmy, że tu to jest Team Associated B sześć kropka trzy, przełożenie jakie mam, odbiór mam bodajże siedemdziesiąt dwa, atak dwadzieścia dziewięć. Słuchajcie, założyłem takie kółka chińskie, one się trochę tak balonują, rozszerzają, więc może przez to też szybciej pojedzie. No i będzie miał też założoną taką bateryjkę, która waży ze sto pięćdziesiąt gram. A dlaczego mnie ciekawi, ile ten bagus pojedzie? Bo mnie to zawsze ciekawiło. A już pewien eksperyment raz zrobiłem z bagusem w skali jeden osiem z X-Rayem, którym tam powiedzmy jeżdżę po torach, jeżdżę na jakichś zawodach. I ciekawostka była taka, że zmierzyłem w nim prędkość na prostej i u nas na torze, na torze glinianym i się okazało, że prędkość maksymalna tego modelu wychodziła bodajże, o ile dobrze pamiętam, żeby nie skłamał, siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Pewnie nie mogłaby być większa, jak z jakieś tam przełożenia porobimy, pewnie z dziewięćdziesiąt by doszedł, ale to nie o to chodzi. Natomiast okazało się, że jeżdżąc tamtym bagusem po torze, prędkość maksymalna, jaką osiągał pod koniec mniej więcej prostej, to było pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Tutaj niestety nie zmierzę, ile wychodzi <laughs> prędkość na torze, na tym torze na werze, ponieważ jest to wszystko pod dachem, a będzie oczywiście G P S, więc nie będzie widział <clears throat> odbiornik, nie będzie widział satelitów, więc nam prędkości nie zmierzy. Ale to jest ciekawa rzecz, bo nam pokazuje, jaka jest prędkość maksymalna przy tym X-ray, jaka była prędkość maksymalna modelu na prostej i na torze. I wyszła dosyć spora różnica, co nam pokazuje, że możemy się bawić zębatkami tak, żeby zwiększyć moc modelu kosztem prędkości, bo tej prędkości okazuje się, że na tamtym torze u nas tu na glinie, przy tym tamtym przełożeniu nie była cała wykorzystywana, więc można pójść w moc, chociaż z mocą to też czasami oczywiście trzeba uważać, bo jak mamy za dużo mocy, to model może być gorszy do opanowania na jakichś powiedzmy śliskich nawierzchniach, sypkich, gdzie gdzie nie mamy wyczucia, za mocno wciśniemy i ten model zacznie nam w jakieś poślizgi wpadać i tak dalej i tak dalej. No to jest masa jakichś tam ustawień, no ale to fajną rzecz mi pokazało. No i teraz powiedzmy zmierzę sobie, <laughs> ile jedzie, bo, ile jedzie, bo mnie to zawsze ciekawiło, ile, ile jadą te stoki, żeby potem mógł, mógł wam opowiadać na filmach, ile to jedzie, a nie żebym bajki opowiadał. No to co, przechodzimy do konkretu i robimy test tego modelu. Także nadajnik zakładamy, aplikację załączamy, no i moi drodzy, zaczynamy. No to teraz sprawdzimy, ile on jeździł. Moi drodzy, wyszło, że model maksymalnie pojechał pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Także, moi drodzy, poznaliście mniej więcej możliwości bagusów dwa W D stoków trzynaście i pół zwoja, jaka jest pi razy drzwi prędkość, bo oczywiście może być i mniejsza, i większa, w zależności jakie przełożenia, jakie baterie. No i moi drodzy, uświadomiłem sobie, że właśnie pierwszy raz w życiu byłem z Vagusem <laughs> dwa W D na dworzu. Rozdziewiczyłem. Znaczy niektórzy chodzą na pole. U nas w Łodzi chodzi się na dwór, wiecie, takie, takie pałacowe zachowania trochę mamy w Łodzi. Także szkoda, że nie mogę sprawdzić tego u nas na torze na Werze, ponieważ no raczej G P S-u mi nie odczyta. A fajnie by było wiedzieć, jak jest spasowana prędkość maksymalna taka na prostej. Widzieliście, miał dosyć duży, długą prostą, żebym mógł się rozpędzić do tego, jaką prędkość maksymalną, e, osiągnąłby, powiedzmy, u nas na torze na Werze. Może kiedyś jakoś uda się to pomierzyć. Pozdrawiam Was, zapraszam na kolejne filmy.